Witajcie! Tutaj kanał Światowa Potęga Wiedzy. Przepraszam Was, że ten film jest zrobiony w taki, a nie inny sposób, taki pogadankowy. Ale ja nie mam tak dobrych umiejętności montażowych jak osoba, która nagrywała odcinek przede mną. Yy, też nagrywam już to o bardzo późnej godzinie, więc nawet nie mam czasu jak zmontować, a tak jak obiecaliśmy, chcemy wrzucać odcinki co niedzielę. Więc dzisiaj będzie o problemach młodych państw, czyli Macedonii Północnej oraz Kosowie. Zacznijmy od Macedonii Północnej. Dlaczego w ogóle jest Macedonia Północna, a nie może być Macedonia? Macedonia Północna, jako młody kraj, ma dużo problemów ze względu na Greków. Próbowała im ukraść dosyć historię. Na fladze umieścili najważniejszy symbol Greków, przez co musieli zmienić kolor flagi, flagi, przynajmniej zdaniem Greków. Macedończycy Północni oczywiście ustąpili i ich flaga została zmieniona. Yy, pójdźmy dalej. Yy, dlaczego jest Macedonia Północna? Była już różne nazwy. Była Macedonia, był tak zwany Fyrom, yy, były tam jakieś też inne rzeczy, ale yy, Grekom się zawsze to nie podobało. I od któregoś chyba lutego dwa tysiące dziewiętnastego powinno się mówić Macedonia Północna. A dlaczego tak jest? Macedonia to jest region geograficzny położony na terenie, na terenie Macedonii Północnej, Grecji i kawałku Bułgarii. I Grecy mieli nazwę, mieli za złe Macedończykom Północnym, że nazywają ich kraj Macedonią, pomimo że Macedonia też leży na, yy, na części greckiej. I w sumie to nie byłoby aż takie ważne, ale ma, yy, Grecy po prostu wkurzy, lubili wkurzać Macedończyków, więc dlatego już tak zostało. Yy, Macedończycy yy, zawsze ustępowali, no i trzeba mówić teraz Macedonia Północna. Ale yy, jest to dlatego, że Aleksander Macedoński pochodził z Grecji i był jednym z najważniejszych królów Greków, yy, więc yy, przywódców, więc, Mace, yy, więc Grecji to się po prostu naturalnie nie podoba. Przejdźmy teraz do Kosowa. Co z nim jest źle? Yy, Kosowo jest zamieszkujące przez Albańczyków, czyli przez mm, wyznawców islamu. Yy, dlaczego aż tak to jest złe? Ponieważ ser, yy, część Kosowo było częścią Serbii, lecz zostało odłączone w dwa tysiące czternastym roku, chociaż nie wszystkie państwa uznają ten kraj jako niepodległy. Na przykład Rosja także uznaje, że Kosowo nadal jest przynależne do Serbii. No ale dlaczego się chciało tak odłączyć? Bo nawet nie ma narodu Kosowian.
No ponieważ Albania chciała tam po prostu zrobić drugą Albanię. No i tak zostało. Spór o to państwo i yy, wojny trwają cały czas. No i po prostu tak jest. Zobaczymy, czy to kiedyś ucichnie. Jeszcze chciałbym powiedzieć, że w Macedonii Północnej żyją Serbowie, Chorwaci i właśnie Albańczycy. Albańczyków jest dwadzieścia pięć procent, lecz yy, sami Chorwaci, którzy tam mieszkają, yy, uważają, że ta liczba została sztucznie zawyżona i tak naprawdę jest, jest ich około dziesięć procent. Moim zdaniem też jest ich jakieś dwadzieścia pięć procent, no ale to jest zdanie Chorwatów, nie moje, ja Chorwatem nie jestem. Yy, I co? Tyle mi zostało powiedzieć o tych państwach. To są takie ich problemy. Po prostu mi się wydaje, że młodym państwom jest trudniej, ponieważ inni chcą na nie naskakiwać, ponieważ są młode, nie mają jeszcze tak dobrze rozwiniętej gospodarki, no i w ogóle. Więc to by było na tyle. Tak, to był kanał Światowa Potęga. Jeszcze raz przepraszam za taki format tego odcinka. No ale dobra. Pa!